Cześć, witam Was na kanale Rudymond T V. Dzisiaj porozmawiamy sobie o, o, o sytuacji w high-techu pod takim względem rybnym. Co tutaj porobiłem, co się zadziało. Generalnie podjąłem taką decyzję parę dni po nagraniu tego ostatniego filmu związanego właśnie z, wi-, z wiciowcami, że jednak, e, przeprowadzę tutaj w tym akwarium kurację, tak, może nie na wszelki wypadek, ale widziałem, że, że kolejne ryby tak jakby coś się z nimi działo. Dwa neony miały właśnie takie objawy jak tamte samice, y, prętnika karłowatego, od których się zaczęło, więc stwierdziłem, że przeprowadzę właśnie kurację i kupiłem Protocaps, y, od Zooleka, czyli kapsułki na właśnie wiciowce, jakieś tam, y, pierwotniaki, pasożyty, tego typu rzeczy. Słuchajcie, przeprowadziłem akcję leczniczą w troszeczkę odmienny sposób niż, y, tutaj zaleca nam producent, więc może zacznę od dawkowania. Mamy tutaj wypisane, że dawkowanie, y, takie podstawowe, czyli w przypadku chorych ryb, wynosi jedna kapsułka na pięćdziesiąt litrów wody. Ja tutaj wody w obiegu mam sześćdziesiąt pięć litrów, więc powinienem, e, dać tych kapsułek no troszeczkę więcej niż jedną, ale stwierdziłem, że lepiej na początku dać tego leku za mało i później zwiększyć tą ilość, niż, e, przywalić takim mocnym stężeniem, zwłaszcza że drugie dawkowanie, czyli takie profilaktyczne, mówi o tym, że to ta ilość tego leku powinna być dwa razy mniejsza, czyli jedna kapsułka na sto litrów wody, czyli faktycznie ta dawka podstawowa powinna być taka w miarę silna, dlatego dałem jedną tabletkę. Oczywiście zastosowałem się do tego, co pisze producent, czyli do takiego, y, skomplikowanego, przepraszam Was za świerszcze, ale no jednak jestem też terrarystą. Rozpuszczanie tego preparatu jest trochę, y, skomplikowane, nie jest to tak, że wlewamy ak-, preparat do akwarium, czy wsyp-, wrzucamy tabletkę. Nie będę tutaj tego opisywał, bo troszeczkę tutaj jest rzeczy, natomiast do tego się zastosowałem w stu procentach, do-, zrobiłem dokładnie tak, jak producent mówi, nic tutaj nie kombinowałem. Natomiast, y, tutaj producent mówi, że po trzech dniach od wrzucenia tej pierwszej dawki leku podmienić od trzydziestu do pięćdziesięciu procent wody. W tym czasie oczywiście nie filtrować wody przez, e, węgiel aktywny bądź torf, o ile się nie mylę. I wrzucamy kolejną dawkę leku w takim samym stężeniu i po pięciu dniach znowu robimy podmianę trzydziestu do pie-, trzydzieści do pięćdziesięciu procent. U mnie to wyglądało troszeczkę inaczej. Pierwszą podmianę zrobiłem po czterech dniach, a nie po trzech. Właściwie po trzech dniach i tam dwunastu godzinach. Dlatego, że, y, po pierwsze uważałem, że to jest jakoś konieczne usunięcie tego leku z wody.
Skoro no lek ma leczyć, no to chyba nic się nie stanie, że ryba w nim posiedzi troszeczkę dłużej. I z drugiego powodu takiego, że ta podmianka by mi wypadała wtedy na piątek godzinę dwudziestą, dwudziestą drugą, a w sobotę o siódmej rano ja zaczynam podmianki, więc stwierdziłem, że no, no nie ma sensu robić tutaj podmiany i jeszcze grzebać w sprawach nawozowych, bo mimo że chciałem tutaj ryby wyleczyć, no to oczywiście to by też rozchwiało ten system, mój taki system opieki nad tym akwarium pod względem roślin, więc stwierdziłem, że tak to wszystko zostawię. I kolejną dawkę wlałem po podmianie i podmianę zrobiłem nie po pięciu, a po siedmiu dniach, czyli normalnie po tygodniu, tak jakbym zrobił po prostu, po prostu gdyby akwarium funkcjonowało dobrze. Jeśli chodzi o, o to, jak się teraz zachowują ryby i ten, czy ten lek pomógł, to mogę powiedzieć, że jak na razie jest w porządku. Ta kuracja, powiedzmy, że teraz się zakończyła i, i faktycznie widzę, że jeszcze jak była ta pierwsza dawka leku, to faktycznie ryby na to reagowały w taki, można powiedzieć, zły sposób i faktycznie było widać, że z, że z rybami coś się dzieje. Natomiast już po tej drugiej dawce w trakcie jej trwania wszystko zaczynało iść w dobrym kierunku. Także z takich moich obserwacji wynika, że ten lek działa i jeśli ryba jest tylko w jakiś tam sposób początkowo, jakby w tych początkowych fazach zainfekowana, no to jesteśmy w stanie ją wyleczyć. Ale właśnie dlaczego mówię w tym początkowych fazach? Dlatego, że lek nie przyniósł tutaj stuprocentowej uleczalności ryb, bo parę ryb zdechło, tak? Już pomijając, pomijając te samice prętnika, od których się zaczęło, tutaj no oczywiście nie mogę mieć żadnych pretensji, że lek mi nie wyleczył ryb w akwarium, w którym tego leku nie było. Natomiast e, jeśli chodzi o miedziki i o neony, no to neony z tego co e, się doliczyłem umarły trzy i miedziki umarły dwa albo trzy, więc, e, więc no trochę typ ry-, tych ryb odeszło, natomiast reszta ryb nie wykazuje żadnych, żadnych właśnie takich symptomów chorobowych i widzę, że się czują coraz lepiej, nie są takie osowiałe jak przedtem, no i oczywiście nie umierają, więc, więc te ryby, które się dało ocalić, to ocaliłem, natomiast y, jeśli stosujemy ten lek, to po prostu y, wszystko zaczyna się od tego, że trzeba akwarium obserwować i trzeba od razu zareagować, jak coś się dzieje. Jak widzimy pierwsze objawy, to od razu walimy tym lekiem i wtedy w mojej opinii powinno być wszystko w porządku. Natomiast no, jeśli zareagujemy za późno, to tak naprawdę ten lek nam no, nie uleczy ryby, która już po prostu od środka jest przez te wiciowce zeżarta. Jeśli chodzi o kwestię tego, jak wygląda obecnie obsada, bo tak jak mówiłem, troszeczkę się pozmieniało. Dołożyłem tutaj samicę gupika, jedną, jak widzicie, i doszła tutaj parka ramirezek. Teraz pojawiły się pewne nieścisłości z tym, co mówiłem w ostatnim filmie. Śpieszę z wyjaśnieniami. Słuchajcie, ta piękna samica żółta gupika, której nigdy nie widzieliście, nie mieliście okazji poznać, wyskoczyła mi ze zbiornika kwarantannowego. Pomimo tego, że ten poziom wody spuściłem do takiego poziomu, że, że no filtr ledwo po prostu był zanurzony w wodzie i stwierdziłem, że nie ma szans, żeby coś wyskoczyło. No i cholera wyskoczyła. I najgorsze jest w tym, że tak naprawdę nie miałem w ogóle możliwości zareagowania na, na tą sytuację, dlatego że jak ona wyskoczyła z wiadra, to zaczęła po tej podłodze po prostu skakać w przeciwnym kierunku. Ja ją znalazłem półtorej metra dalej za takim innym wiadrem do podmian, więc no, więc no nawet gdyby wyskoczyła gdzieś tam, to ja podejrzewam, że, że są szanse, żebym ją y, jeszcze podniósł z ziemi, tak, usłyszał to stukotanie, bo na wys- no, jestem bardzo wyczulony na skakanie ryb i bardzo często mi się zdarzało właśnie być przy akwarium albo wejść do pokoju w tym momencie, kiedy ta ryba na podłodze jeszcze mokra skakała, więc podejrzewam, że, że jakieś szanse by były, gdyby nie to, że ona po prostu wleciała za to wiadro, ja jej w ogóle nie widziałem i dopiero po dwóch dniach po prostu jak karmiłem ryby, to zobaczyłem, że jej nie ma, poszukałem przy podłodze, no i, no i była. Jeśli chodzi natomiast o Ramirezy, tak jak mówiłem, kupiłem harem, dwie samice i jeden samiec. I jedna ta samiczka po prostu mi umarła w tym akwarium. Ona wyglądała, powiedzmy, nie była chora, natomiast ona miała, możemy powiedzieć, trochę taką wadę genetyczną, tak jak ten miedzik, którego możecie zobaczyć na filmie. Po prostu miała troszeczkę przekrzywiony kręgosłup i pewnie się zastanawiacie, czemu taką rybę kupiłem. Sprawa wyglądała tak, że ja po prostu pokazałem pani jedną rybę, ona wyłowiła drugą i ja myślałem, że ona wyłowiła tą, co chciałem, a ona myślała, że wyłowiła tą, co ja chciałem. I, i wyszło po prostu takie coś i ja dopiero, no ja przyszedłem do domu w pędzie, ryby zaaklimatyzowałem, nie miałem za bardzo czasu, żeby się im przyglądać i dopiero jak wpuszczałem do akwarium, to zobaczyłem, że właśnie ona jest taka trochę pokrzywiona, no i przez to się tutaj nie zaaklimatyzowała. Natomiast jeśli chodzi o, o tą moją parę Ramirez, to mam wrażenie, że to jest dobrana para, bo ten samczor jest taki bardzo względem tej samicy, można by powiedzieć, taki nie tyle defensywny, co nie wykazuje w ogóle żadnej agresji, normalnie sobie pływają koło siebie, ta samica też nie, nie robi jakiejś, no ogólnie nie mają jakichś takich terytorializmów, o których się mówi, oczywiście między sobą. Natomiast ciekawe zachowanie pokazuje ten mój król baniaka, czyli prętnik, samczor, który został. On zachowuje się dosyć agresywnie względem właśnie Ramirezek. Tą samicę gupika trochę tam na początku pogonił, ale Ramirezy cały czas gdzieś tam się z nimi przekomarza. Oczywiście bez jakiejś szczególnej agresji. Natomiast zaobserwowałem fajne zjawisko, że, że takie chaszcze w akwarium bardzo bardzo sprzyjają zbiornikom z rybami, które mogą być względem siebie agresywne, bo jeśli ten prętnik gdzieś tam natrafi na tego Ramireza, bo głównie tego samczora oczywiście goni ze względu na kolory jego, no to on robi albo zwrot w stronę prętnika, albo ucieka w krzaki i tak naprawdę ten prętnik nic nie robi, żadnych płetw nie ma ogrozionych, żadnego stresu, także, także rośliny w akwarium takim właśnie z rybami, które mogą przejawiać jakiś terytorializm, no działają po prostu świetnie, zwłaszcza taki gąszcz, jaki możecie teraz widzieć. Jeszcze tutaj parę słów muszę powiedzieć o tym, o tym panu Ramirezie. Powiem wam szczerze, że jestem naprawdę oszołomiony tym, jak ta ryba wygląda. Były takie dwa samce w sklepie, które właśnie mi się spodobały. Stwierdziłem, że wezmę tego, bo był taki trochę bardziej wymiarowy. Tamten był taki dosyć grubiutki. I w to, jak ta ryba się wybarwiła, słuchajcie, w tym akwarium, w porównaniu do akwarium w sklepie, gdzie tych ramirezek tam było, no wiadomo, w zbiorniku, nie wiem, może trzydziestolitrowym czy pięćdziesięciolitrowym było tych ramirezek koło, nie wiem, dwudziestu. To jest po prostu olbrzymia różnica. Słuchajcie, ten samiec jest tak piękny, ja zawsze jak przechodzę koło zbiorników, to patrzę, czy ten samiec jest, czy gdzieś nie wyskoczył. Zawsze na nim zawieszę e, chwilę oko. I też fajną, fajną rzecz zauważyłem, a mianowicie to, w jaki sposób diody full spectrum, które mam właśnie w tych swoich belkach LEDowych, pomagają rybom się wybarwić, kiedy one właśnie przepływają w okolicy światła z tej diody. Słuchajcie, normalnie ten samiec oczywiście jest bardzo ładny i kolorowy, ale kiedy przypłynie on koło tej diody właśnie full spectrum, to do tych takich przednich pręg czarnych, do tej właściwie środkowej, cały, cały po prostu bok ciała, tylni ma po prostu łuski w kolorze niebieskim. Kamera na pewno tego nie odda, bo to trzeba okiem się przyjrzeć, żeby to zobaczyć, ale jak on przepłynie koło tej diody, wygląda po prostu pięknie. Naprawdę zakochałem się w tej rybie. Nie sądziłem, że, że właśnie akwarystyka pod takim względem rybnym potrafi być tak po prostu tak piękna i tak ciekawa, bo zawsze u mnie w akwariach były raczej takie przeciętne ryby, tak? A, a ramirezy no to są coś, czego jeszcze nie miałem i po prostu no jestem zakochany w tej rybie. Jeszcze jeden temat, o który chciałem wspomnieć właśnie na temat ryb. Słuchajcie, tutaj pani samica gupikowa już miała dwa razy skok z akwarium. Dwa razy ją podniosłem, przeżyła cudem, bo najlepsze było to, że jej skok mnie obudził, kiedy ja byłem po nocce, drugi raz, kiedy ja szedłem spać, więc no po prostu przypadek całkowity, że akurat to usłyszałem. Tak jak mówię, no ja mam szczęście trochę i wyczulone uszy na ten taki charakterystyczny plusk z wody, kiedy ryba właśnie też spada na podłogę. Wyłowiłem tą samicę, natomiast ona tak podziałała na tego mojego samca, że on zaczął zmieniać kolory ciała. Jak widzicie, ten jego ogon zaczyna się promienić na takie kolory żółto-pomarańczowe. No wygląda to po prostu świetnie i dodatkowo mu się porobiły takie jakby czarne centki na, na końcach, takie bardzo cień, cienkie niebieskie. No jest po prostu Jest to po prostu coś no, niesamowitego, że właśnie ten samiec tak potrafił się wybarwić na takie piękne kolory, no tylko ze względu na samicę, tak? No bo wcześniej samicy nie było i wyglądał on sobie tak po prostu ładnie, bo ładnie, ale po prostu. No a teraz ma partnerkę, żeby przed którą się pręży, no to faktycznie zaczyna się wybarwiać i no dla mnie to jest szok, że ryba potrafi w jakiś taki sposób, nie wiem, no zmienić swoje ubarwienie, które gdzieś tam jest też genetyką dyktowane właśnie w takich, właśnie w takich sytuacjach, kiedy no chce prezentować swoje wdzięki przed płcią przeciwną. Także, także niesamowite zjawisko. Chyba się coraz bardziej przekonuję do, do funkcji tych ryb w zbiorniku i coraz bardziej mi się one podobają. Ja Wam dziękuję za oglądanie, zachęcam Was do lajka oraz do komentarza, zachęcam Was do subskrypcji kanału oraz do kliknięcia sobie dzwoneczka, żeby Wam przychodziły powiadomienia o moich nowych filmach i zachęcam Was do wpadnięcia na mojego Facebooka, do polajkowania go, do obserwowania. Może dzisiaj postaram się zrobić jakąś sesję wieczorem, jak zdążę. Porobię fajne zdjęcia, które na pewno będą lepszej jakości niż to nagranie na YouTube. Także serdecznie zachęcam, link znajduje się w opisie. Ja Wam jeszcze raz dziękuję za oglądanie, pozdrawiam wszystkich, cześć.